To co mam robić?
Ready, go.
I zapraszamy, zapraszamy.
Wyszło świetnie, bardzo Ci dziękuję.
Bardzo dziękuję.
No i mam nadzieję, że nagranie Ci się spodoba.
Bajka jest o marzeniach, a w zasadzie o tym, że te marzenia należy mieć. Czasami boimy się marzeń, bo są nierealne. Kiedy pozwolimy sobie mieć te marzenia, otworzymy się na te marzenia, to tylko wtedy te marzenia mają szansę się sprawdzić. Musimy chcieć mieć marzenia.
No to już dziękuję serdecznie, idę się spakować.
Biegną sarny na złamanie, rude lisy, ptactwo, łanie, wielka draka w naszym lesie. Gdy wilk śpiewa, głodny przecież. Bajka jest zainspirowana postacią byczka Fernando. Mój wilczek, żeby złagodniał, też stał się inny. Nie je mięsa i szuka przyjaciela w tym swoim lesie. I wspaniale śpiewa do księżyca oczywiście.
No dobra, załóżmy, że mieszkałeś w domu. To jak, powiedz mi, jak mogłeś znaleźć się z powrotem w sklepie?
A kto strzeli najwięcej goli, zostanie najlepszym piłkarzem w całym zwierzątkowiu.